Me retire? Why would I stop what I love?
Siema. Galioszkę san dzisiaj będzie. Pod full AP. Chyba ostatnio na arenie grałem, ale no dobra, na tej arenie to był tank, dzisiaj full AP plomba. Don't babysit your top lane Vi, please. Otwarta buzia, zdziwiona.
Perdition waits for no one.
Mind your own business, mom. Wziąłem, bo Akali widziałem. Widziałem ten Akali. Akali w sumie też ma brzuszek jak Yunela, tylko ono odwrócone jest, nie widać tego brzuszka tak. A, nie zdążyłem. Nie wiem, na Akali po prostu wziąć W i sprzedawać co chwilę na mordę te punche.
I do accept tips, but why would you?
Ale Q jest chyba za mocne, żeby tego nie wziąć. A tu się napierdzielają, tak? Walka jest, agresja? No wiem, że od kurczaków zaczęła, bo dalej nie pójdzie. Gdzie ona idzie? Do Duplanowic idzie?
Is a long, long time.
Nie trafiłem, ale... Ja wiem, że musisz trafiać Galio to basiciem tak naprawdę. Fajny zasięg, no. Fajny zasięg.
We serve cookies now, and they've all got raisins.
Ja nie mam takiego zasięgu, o mam. Nie wiem, że on nie żyje nawet, szczerze mówiąc. <laughs> Zajebisty jest Galio. Nie, ale basic do dupy. Świetny jest Galio, ale to jest trzeba na panie z brzuszkiem.
Left the hellfire.
Trzeba wziąć golemka pięknego. Ale świnia, że mi to przerwała. Actually świnia, ale Wave'a trochę spizgała, to jest plus. Może ten build z Roa Galio, co? Sigma? To jest Sigma? <laughs> W sumie nie wiem, no jak jest jeden AP, no nabije hybrydowe w sumie. Może te Roa zagrajmy? I zróbmy Galio bestię. Czy full AP, no kurde, już kryształ kupiłem. No nie, mi się wydaje, że lepiej kupić kryształ niż książkę, tak nie żartuję. Problem jest taki, że zmisowałem te CS, myślałem, że dobiję tam z tej pasywki.
Do not talk to the condemned.
No dobra, na expa zdążę, to jest najważniejsze.
Take your pain.
Pół HP z tyłka. No katapulta jest ważniejsza od jej brzuszka. Plombencjusz.
My ears are ringing from
No nie ma HP już znowu. Chyba wróciłem z Ruby kryształem na linię.
Szmula. Ja jestem w stanie jej basic włożyć, jak ona znika. Mano trochę są problemy. Rozwardujmy tego kampa. Widzieć mniej więcej, gdzie jest ta Vi. Bo on się zaresetuje, jak od niego zaczęła. Użyjmy darmowych rzeczy, które nam gra daje.
No one's too good for a date with
Nie musiałem tu jak dał ten już tego. Doran z shieldem ratuje.
no forgiveness.
Lecisz?
Damnation.
Salta na loku robi. No next Ignite się ją zabijam, tylko nie wiem, że ona nas nie cofnie. Ale to ja złej chwili. Lux idzie, widzę. Dobrze ward, że zauważyłem się drapie po nodze zamiast patrzeć tam gdzieś. No wiem, że tu jest Lux, no. To już zawróciła.
Farewell.
Mogę chyba jej przerwać. No niestety Minion stwierdził, że a, idę sobie stąd. Ja pierdzielę! To nie jest trudne dobijanie w tej grze.
I got the torches.
To powinien mieć 7 milionów więcej. Takich, co ja sam zgubiłem. Cały Blasting Wand to już brzmi jak obrażenia.
Wish they sold people. Oh well.
No mam Ignite'a teraz znowu, tylko że ona zaczyna mieć tą energię. I zmęczyli Gnara. No ale bota bym się zdziwił, jakby nie dawali rady. No Lucian to Gnara jest dosłownie antyczempionem na razie. Co ona robi? Co ona idzie pod botkę? Uuu, trochę będzie bolało. W sumie nie przewidziałem tego. Nie trafiłem z tego tornada. Nie wiem, jak to nie trafiło w sumie. Ona mnie tam ciachnie zawsze, to jest tak cudowne.
So who wants their tongue ripped out with hot pencil?
Dobra, potroluję trochę. No, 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 nie zatrzyma się na tym minionie, tylko idzie do Duplanowic mój minionek. To ona mnie zabija, no zabija mnie na szóstym poziomie, jak to zagra dobrze, to mnie zabija. Muszę trafiać z Q teraz.
Party. Just kidding, it's more torture.
No powinien z W po prostu i wchodzić na twarz i zacząć, tylko że ona wtedy do mgły wejdzie.
A toad.
Bo pizłują. No tego nie biją teraz i tego tam coś idzie, nie?
Feel the hurt. Ugh. Damn clean soap.
4 HP, to znaczy ona jeszcze Fleeta gra, ja tego nie widziałem w ogóle. Ona jeszcze Fleeta gra do tego. Ja mogę podejść tutaj. O nie.
Dobra, nie trafiłem.
Fate is sealed. That life's not even worth a little.
Nie mam many. No nie, tam ta nami pingowa, że idzie, nie idzie. I jednak się zbejtowaliśmy.
An enemy has been slain.
Ale machnęli tą Yunarę, niech będzie. No myślę, tak chciałem tu przedłużyć walkę trochę, ale to było tragiczne. Nie wiem, co ja trafiłem. No nic nie trafiłem w sumie.
Hang on.
Nie podoba mi się, bo kupuję czasu tej Akali, on już ma CS-y jak ja. To jest absurdalnie głupie.
I always liked red.
Kurde, strollowałem tą grę trochę, no. Fakt, że ją zarżnąłem solo, ale... To jakbym poczekał na cooldowny, też bym ją machnął. Ja myślałem, że czołga tak sfollow-upuje. Ja w sumie miał cooldowny, bo cały czas tą Lux ciepał. Ale wygrywa hardobota, ja muszę naokoło ich grać, bo top lane to raczej nie zrobię nic.
Damn themselves, I
Nie wiem, czy Akali na bota nie będzie iść. Pusznę mida i pójdę też.
abandon hope.
O, no jak ja takie CS-y gubię, to co ja chcę osiągnąć w życiu? O, ale przedawkowała troszkę. Zobaczymy, gdzie pójdzie.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Chisel me a victim, someone who won't break.
You have slain an enemy.
Lumba? Lumba?
666 and 0. Say farewell.
No, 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 no.
Killing spree.
<laughs> Ale dostała tyłek, brzuszek podrzucony. Kurde, mogłem zerkować tam dla shielda magicznego, ale myślałem, że oni już ten, że wiecie. Że ona ucieknie, ona nawróciła ta Akali. Jak się nie boi, dzielna jest.
This
Face rushik siup.
An ally has been slain.
Uważaj sobie, ja tak też tutaj mam ząbka swojego, taką roła całe, to chyba chcę cofnąć raczej.
Bloodthirsty killers.
No co, nawróciła z bazy te. <laughs> I ma tyle HP. Tu.
Deliver to hell?
Tu.
Judgment bunch.
An enemy has been slain.
No nie wiem, czy Aftershock nie jest lepszy cały czas. Można po prostu zamienić to miejscami, że grasz Aftershocka i bierzesz z niebieskich CDR-y i manę. No a tu się przyda Aftershock. Znaczy ten, przyda się przyspieszenie tyłkowe.
Killing spree.
No bot jest tak, ja nie wiem, czy Akali nie idzie na dół do nich, ja powinienem chyba ją follow-upować, ale... On shotuje tego wave'a w ogóle? Jezus, nie znam obrażeń, myślałem, że z roła on shotuje.
No forgiveness.
Muszę stać tak właśnie, jakby Lucian przyszedł.
I fell in love
No nie mam zasięgu niestety. Bąbelek?
Rampage. Shut down.
Chyba w miniona przypierdzieliłem. Nie wiem, czy on to zarżnie.
I am the last thing they see.
O, ale się nadzialiśmy na lulaka, myślałem, że nie ma już. Trochę głęboko i ta Yunara żyje. Ignite od Lux, miniony 200. Szczerze mówiąc, to ten Lucian powinien do przodu już lecieć, próbować jeszcze kile zdobyć. Bo mi się wydaje, że tą Lux i Yunara mogliśmy zaraz. On nie ucieknie od Akali, nie? No, ale nie winię, on taką decyzję podjął. Ja też chyba mogłem do końca już iść. Ja myślałem, że zawrócę i pomogę, ale ona jeszcze drugą erkę miała. Kurde, trochę strollowaliśmy. Classickers tak zwany.
I feel slightly more evil.
Mi się wydaje, że jakbym poszedł w Sunfire'a, to bym więcej zadał i tak nie żartuję, bo ta gra tak działa niestety magicznie. Ten Cho'Gath musi zalogować, ale no CS-uje sobie, cieszy się.
The worst part of hell is knowing you'll never leave.
Fajnie, że ten basic nie wszedł. No, mi się wydaje, że ta rola to jest gówno, trzeba po prostu tego shielda zagrać.
I've been thinking.
An enemy has been slain.
O, sama to... Nie wiem, nie ma znowu Akali, jak ona idzie naokoło, to mi się nie chce, ja bez erki nie powinien schodzić w ogóle, bo mida puszczać, mamy Voidlingi, nie? No nie ma Akali, a ona chyba cofnęła? Co, po buta cofnęła? Nie wiem, mi się wydaje, przy bocie jest. Jest tutaj, chciała, ale nie cofnęła. Masz plombę i do widzenia. No właśnie, koleżanko. Ma erkę? Jak ma erkę, to nie żyje. Jest agresywna, lubi ukąsić.
An enemy has been slain.
A teraz się leczę za używanie many, muszę o tym pamiętać.
Nobody goes there.
Patrząc na to, jak te Akali zawsze narzekają na Galio, to powinien bardziej wygrywać. No jestem ulungiem trochę. A to już wiecie.
Executed.
Jezus Maria, myślałem, że Basic skoczy. Dobra, no wierzę i może... To jest greedy, ale...
An ally has been slain.
A jakby skonektowała Erkę i poleciała za mną, to bym zdych.
Jest tak, że tym buildem Galio Wave'a nie one-shotuje, nie?
Nobody's perfect.
A one-shotuje backline.
Everyone goes.
Erkę zużyła, nie? Dobrze słyszałem. Czy już głuchy jestem? No właśnie. Jakby wszystkim trafiła, to by zarżnęła mnie. No ten nas jest trochę problematyczny będzie. 250 staków ma. Widzieliście kurwa ten refleks? To jest kurde refleks. Chudego byka.
An enemy has been slain.
Reda se wzięła. Jaka jest mój red?
Let me show you to your pit.
No z redem to jest na kodach granie. Cieszy się, tak się cieszy ta Akali. Ja się zaraz też z tobą pocieszę, zaraz merce złożę. To się pocieszymy razem.
Your team has destroyed a turret.
O, mogę buta kupić. Wiedziałem, że ulepszenie dostaniemy. No nie ma Erki, nie ma flesza, więc... Ja idę.
You have slain an
O, nie trafiła. Ale umarł na zawał Cho'Gath niestety. Byłem chyba za dużo cooldown, żeby z nią wygrać. Ten pasyw mnie bije.
enemy has been slain.
Ale gówno zagrałem. Ja pierdzielę. Straszne gówno zagrałem, ale ten Cho'Gath to... On nic nie bije ten Cho'Gath. Czemu gra tym buildem na mida, a gra w dżungli? <laughs> Kurde, jakby Cho'Gath przeżył. Co go zarżnęło w ogóle? Ignite do Akali? Chyba Ignite do Akali go dobił. Bo to nie było Ewa i on specjalnie stauntowałem, spanikowałem, żeby ona go nie dobiła.
An enemy has been slain.
Nie, ja mam za duże cooldowny, żeby tak grać. Muszę złożyć właśnie tego Riftmakera. Ale strollowałem teraz. Ale ta Vi mnie zone-shotowała mnie ta Vi legit.
Has been slain.
Dostałem one-shota od Vi. Ona mnie na parę basiców zmaściła. Mogę chyba jeszcze spelka wrzucić i spróbować uleczyć.
Yeah, I can't decide what's more fun. Sending
An enemy has been slain.
Chyba, że ona tankiem jest ta Akali.
Double kill.
Ale jest zmadowana. Skokuj, skokuj.
and let me.
Terowa coś leczy, to już tak ponerfiony, że to gówno robi. No 10 się uleczyłem, no wiem, że to mało, no w sumie. To jest, nie wiem, mamy już buta, nie wiem co to robi ten chłop. Powiem, że o, rzepka jest. To jest oceaniczne kupsko.
No, do Akali powinna zdychnąć za takie puszowańsko. Ona jest zmodowana, bo ja mam 1000 plate'ów. Ona nie ma. O, ukradłem tego się temu Lucjanowi. Ja nie chcę iść na side'a. Po to mida wziąłem, żeby na midzie siedzieć.
Did somebody order some punishment?
No, mogę tam podejść. A nie wiem, czemu go ciepie przez ścianę.
You have slain an enemy.
Ja mam zaraz erki na mida.
Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Pathetic. To jest ward w ogóle. Pathetic.
You just got judged.
Chłopy grają razem, nie grają solo. Pathetic. Będzie tak robić chyba te kurczaczki. Siemanko, witam w mojej kuchni.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Nie wiem, ta Lux się zgubiła troszkę.
Your team has destroyed a turret.
Ja jestem monstrum. Ale agresywny ten Lucjanek. A skrytował chyba nawet. Takie czerwone pociski Lucjan wyrzuca na krycie. No bo ja myślałem, że ja jestem monstrum, a ten Lucjan chyba jest tu większym monstrum. To tę dwójkę oddajemy koleżance. Gnar tam powinien tepnąć, tepnij, tepnij. O Jezus, nie chcę się, nie rób się tego inhibitora, to jest taki useless. Czemu tu nie tepnie ten Gnar? Już za późno, ale spinguję, może powinien tepnąć. Jakie buty na Galio? A, damage. Damage. Jakiegoś bota w sumie, no bo mogę erką zawsze doskoczyć sobie. Drugi poziom to jest trochę dalsze. Jak się tam zahaczył? Czasami mi to wchodzi tak perfekcyjnie, że tam się Galio mieści, a czasami jest za grubiutki. O, chyba powinien podejść tam trochę bardziej.
An enemy has been slain.
O, shieldzik? Chyba dużo zrobił ten shieldzik, bo Lucjanowi zniknął w sekundę ten shieldzik.
Enemy has been slain.
Schodzę po tej mapie jak ulung, no.
Free impalements all around.
Ale ja mam teraz swojego power spike'a, ja pójdę topa. Bo te dwa itemy dużo dają. Ten Omnivamp jest git, teraz jakaś Zonia. To jest tak, że mnie zaklepie, no, on Heartsteela kasę gra. No chłop odcinek nagrywa. Ja dziwię się, że w Gnara Heartsteela gra. 13, słabo. Chcemy coś tu zrobić? No mogę go tak dziobać, tylko ja tylko cooldownami coś biję z tego Q.
Nie ma formy ten Gnar. No! Nie mam Igna, za szybko i zignitowałem trochę. Czemu mu nic nie bijemy temu Nasusowi? Bo ma tabiki? Kurde, mogłem E w drugą stronę zagrać. Bo ona mi przerwała R-ką, nie? Ja liczyłem na to, że więcej temu Nasusowi zadamy. Za szybko Ignite'a rzuciłem. Gdzie jest Tanami jego? Jezus Maria, już mógł od razu odpalić, ja bym to od razu strzelał, się boję takich Nasusów. W ogóle, że on tyle mi zadał, on ma 0 AD ten Nasus, on miał 0 AD. Wiecie, poza tym oczywiście damage'em, obrażeniami skór, miał 0 AD. I tyle mi na mordę z tego nawalił, z tych staczków samych. Ja to możemy bardzo przegrać, bo oni mają... Mogą sobie poradzić z tym Lucianem bezproblemowo. Ale unlucky. Gdzie jest ten Cho'Gath? Ten Cho'Gath musi zalogować. No ma build pod zapierdzielanie po mapie i go nie ma nigdzie na tej mapie. Chuje coś tam. Na Gnara mogę to kliknąć, ale oni chyba dołem uciekają, nie? Tak. Mogę dać zjeść w sumie. Brzuszek! Także tu Nasus zaraz przyjdzie, nas rozpierdzieli. No CS są tragiczne w tej grze, ale to w sumie jest klasyczne, jak gram Galio. No ja mogę iść bota, no łapać te wave'y, muszę nadrabiać to, co straciłem. Nie wiem, czy Atakana nie możemy sforsować im na mordzie. Ten idzie zaś na bota, masz 400 staków? Ma. No, ja muszę Liandry złożyć, chcę tym Nasusowi obrażenia bić. Nie wiem, czy się opłaca w ogóle składać tą maskę, no Cho'Gathowi pomogę trochę. Trochę gnar magicznych bije. Lucian w sumie nami też. No zawsze tą maskę chyba opłaca złożyć. Tam działa lepiej niż... No nie, sforsujmy Atakana może.
An ally has been slain.
Nie mam zasięgsu nawet.
An enemy has been slain.
To, że on przeżył ulti Vi, to i tak szapoba. Nie wiem, wkurzona jakaś żaba przyszła, mnie atakuje, męczy mnie. Może mi ktoś pomóc z tym turetem, bo ja go nie zrobię za szybko. No nie wiem, Cho'Gath woli 50 golda z grompa dostać.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Robić go za cenę śmierci?
Your team has destroyed a turret.
What else am I meant to be?
No mógłbym, ale no to musi... O Jezu, ją fleszuje, ale jest zły ten.
Enemy has been slain.
Może jestem nieśmiertelny i... Nie wiem, czemu się boję tak w sumie też. No te Q boli tego Nasusa Piesusa.
Abandon hope.
Możemy to zrobić. Mam 3K golda w plecaku, bo tę dwójkę całą zżarłem. Galioszkiem tę dwójkę muszę napierdzielać.
Good thing I don't
Zonia czy maska? Czy te kupsko czerwone? A jedzenie będzie mieć. Możesz mi z tym pomóc? Jedz, jedz, już chyba możesz, nie? Godzinę później. Dalej mi to proponują, by the way. No i to jest pewnie najlepszy zakup, jaki mogę zrobić. Ale nie dzisiaj. Chyba to, chociaż ten? Cosmic Drive? Ale procentowe zwiększenie dla heala jest popierdzielone.
Slain.
Lucjan się nie bawi, jak mu waj na mordę skoczy. Nie byłem w zasięgu, bo się zastanawiam, co kupić godzinę, kretyn. O kurde, ta tam skoczyła fajnie. No to się bawimy, koleżanko. Ignite'a jeszcze mam na Piesusa, na Susa.
Kill.
Ale rozpierdzielam!
Enemy has been slain.
Może tak w Lucjana powinien skakać, jak go wajerkuje.
Shut down.
Lux zarżnęła tego.
Their screams are so sincere.
A on Drake'a robił, a to sorry, panie Czogacie, no ale no... Skoczyłem na mida. Dużo ten Galio bije, nie? Patrząc, jakie itemy złożyłem i ile HP mam. A to jest ta liczba jest zawsze tak żałośnie mała. A gdzie ten Gnar tam i chodzi? Do Duplanowic? Do Duplanowic sobie poszedł, no to... Mam nadzieję, że pogoda jest piękna w Duplanowicach. Ja tych kampów nie robię za szybko. Kurde, no właśnie CDR-y muszę zrobić. Nie, dlatego mi się te Lajandry nie podoba teraz.
Say farewell. <laughs> I'm an even worse guy when she gets
Ale jest mocny te Lajandry.
you there.
Muszę złożyć tą maskę, co daje CDR-y, albo właśnie tego. O! O kurde, jaki jukes. No nie mam ery. Jest jakaś sadzonka? Tu to rośnie? To rośnie chyba, dobra, to mogę poczekać przy tym. Ja nie wiem, kiedy to urośnie w sumie z drugiej strony. Tu już urosło.
Death is just a
No i znowu tego Lucjana wiadomo, teraz erki nie mam, żeby go uratować. No właśnie. O Jezus, ty Lucjanku, co ty robisz?
Ally.
Tak, wezmą smoka, tylko mi barona z tego zrobią. No Lucian troluje trochę. Ja mu mogę tak pomóc, tak agresywnie grać, ale to R-kę muszę mieć. Szybko spłynąłem tak czy siak. No, pytanie, czy to, czy to? Chyba to. 400 zdrowia daje. No i to się stakuje, bo już złożyłem, to jest jakby cały czas ta sama pasywa. Znaczy to się stakuje, nie? Bo oni to zmieniali, ale to chyba te same Haunting Guise się nie stakują, czy coś. Nie wiem, w sumie nie wiem nawet. Ja nie wierzę, że te dwa itemy się nie stakują.
Your turret has been destroyed.
Jak mam inny opis. Tu jest Suffering, a tu jest Madness, no to... Daj mi na niebieski może. Mam jeden czerwony, to może wezmę ten czerwony. No teamfighty mi się wydaje, jak przeżyjemy ten wjazd Akali i Vi, no to nie jest świetna, bo mogę drugą serię cooldownu zużyć, ale też mogę CDR-y dopieścić i się aż tak tym nie martwić. Tutaj 15 i potem Cosmic Drive miałbym już cholernie dużo tych CDR-ów. Dlatego ta maska trochę śmierdzi, w sumie ta roła też trochę śmierdzi kupą.
Why would I stop what I love?
Ale oni je zbufowali, znerfili, to znowu je zbufowali. To nie była zmisowana katapultka, to była stane w koszty. A nie możemy Barona po prostu zacząć? Czoga to może wpieprzyć ze smite'em? Czy Barona spróbuję? A nie.
Perdition waits for no one.
No nie wiem, jak pójdą do Gnara, to musimy to zacząć, no. Tak działa Liga Legend.
Infernal breeze.
Są tu ulungi. Jakbym wlecieć tutaj? Tutaj powinienem nawet, ale nic nie widzę na mapie. Teraz tepuję Nasus na dół.
I do accept tips, but why would you?
Jak ona to przeżyła? Ja zgridowałem. A ja byłem przekonany, że ona już nie zrobi nic. On to movement speed.
An enemy has been slain.
Jak oni są tak rozrzuceni, to nic nie zrobią. Tylko Akali puszuje. Gnar nie powinien umrzeć na tego. No nie no, Barona zróbmy, nie? Ja mogę iść do tej Akali. R mam ready, tylko że on co, oni chcą grę skończyć? Co on da ten inhibitor use? Czemu nie Baron?
We serve cookies.
Jak wleci w Cho'Gatha, to mam Erkę dla niego.
Ally has been slain. Your team has destroyed.
Ten Gnar nigdy nie powinien wejść w walkę z tym. I fajnie, że zarąbiście zagraliśmy i co z tego? Ja tę kutrę zgridowałem, ale byłem pewny, że ona nie żyje, że Lucian zdaszuje do przodu i po prostu ją machnie. No widzę, że Lucian daszuje do przodu, ale... No nie razem grajmy, to widzę też, że to jest duo.
Talk to the condemned. It will only break you.
No ktoś te wave'y musi pusznąć. W stronę bazy.
Ale rozpierdzieliło ich. Tak lubię tę Galio, te takie komboski robić. To jest nie jest nic nadzwyczajnego, ale feeling tego jest dobry. Jeszcze jak nie mam jakiegoś z buildu i bije. A mi się wydaje, że ta roła to troll, że to jest tym, więcej bym zadał z tym Sunfire'em po prostu i tych efektów na mordzie by było tyle, że... No. Ja mam zero resistu, by the way. Ja nic nie robią. Zdążyła to, i tak zdążyła to wykastować na tym. <laughs> Ale Akali mnie nienawidzi pewnie. Ja, no silniejsze ma te rączki ode mnie. Jak się Jarka skończy, nic nie będzie robić już. Nasus mnie zone-shotuje w sumie. Jakiś Kuczogata czekam? Ja pierdzielę, ale spierdzieliło ich. Nawet fajna giera, bo w miarę długa i na paru itemek dało się pograć. Mi się wydaje, że nawet close był. No ten bottom był spocony trochę, ale to duo jest ręka i murzynek. To wiadomo.